Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, gdzie zamontować czujnik gazu oraz dymu w Waszych domach. Zapraszam. Znajdujemy się w domu ogrzewanym gazem ziemnym, dlatego warto postawić na czujnik czadu oraz gazu ziemnego. Sensor po podłączeniu do sieci potrzebuje około 3 minut na rozgrzanie się. Po tym czasie jesteśmy już bezpieczni. W pomieszczeniu mieszkalnym montujemy dualny czujnik dymu i czadu na suficie, ponieważ priorytetem jest wykrycie dymu.
Należy jednak pamiętać, że choć tlenek węgla zazwyczaj występuje na wysokości oddychania, w określonych warunkach, takich jak dobra cyrkulacja powietrza, wysoka temperatura czy praca wentylacji, może on również gromadzić się pod sufitem. Dlatego montaż dualnego czujnika na suficie jest rozwiązaniem dopuszczalnym i pozwala na wykrycie czadu w szczególnych sytuacjach.
Dwa czujniki, dwa różne miejsca, ale jedno zadanie – bezpieczeństwo. Montując te czujniki, mamy pewność, że w razie zagrożenia system nas ostrzeże.